Była fajna suma.
Hello, hello. Dzisiaj mamy 23 październik 2025. Był piękny dzień, piękny zachód słońca. Generalnie dzień minął na sprzątaniu. Tak jakoś dzisiaj ochota przyszła. A tutaj właśnie wczoraj w wiadomościach było o tej pani. Ta pani ma 80 lat, ma na imię Helga. I w radiu jest jakiś taki program, w czasie którego mogą dzwonić zwykli ludzie i dyskutuje się tam na różne tematy. I wczoraj był właśnie temat wychowania seksualnego dzieci. I ta pani zadzwoniła wczoraj do tego radia i tam swoje zdanie wyraziła na ten temat, że powinny być dzieci kształcone, powinny mieć nauczanie o seksualne. I rzuciła taki żart, że dlaczego kobiety mają, dlaczego są zmarszczki wokół, tutaj taki był wczoraj brzydkie takie zdjęcie, ale to jest ta pani 80-letnia. I rzuciła taki żart, tutaj robi dziennikarz z nią wywiad. Rzuciła taki żart, że zmarszczki wokół ust, te takie tak zwane zmarszczki palacza, robią się dlatego, że się, nie wiem czy to powiedzieć, <laughs> że się, ta pani akurat nie ma te zmarszczki z tego powodu, że piła piwo jak była młoda przez rurkę, ale też jak się ssie coś małego, już nie chcę powiedzieć co, no i zrobiła burzę w tym w wiadomościach, była w wiadomościach wieczornych, był z nią wywiad, ogólnie wysła babka, która ma tatuaże, nie wiem czy tam dojdę do tego tatuażu, no właśnie tu, pokazywała temu panu, tu ma takiego misia na huśtawce i tu pokazuje, że jak się jej nudzi, to ona tego misia huśta na tej huśtawce, bo ma takie obwisłe ramiona, jak to u nas mówią, skrzydełka. Proszę, pani dystans do siebie ma.
Także fajna babka. No niestety komentarze na drugi dzień były różne. Niektórzy mówili, że jest równa babka, a niektórzy, że co wnuki powiedzą, jak to będą słuchać kiedyś. No to była jedna z takich śmieszniejszych rzeczy, ich poważniejszych rzeczy. Dopiero co była plajta linii lotniczych Play, niedrogich linii lotniczych, zbankrutowali całkowicie. Część samolotów już mieli przeniesionych do firmy córki, która ma siedzibę na Malcie. Także zostawili tutaj mnóstwo bezrobotnych, którzy będą na zasiłku. Dopiero co mnóstwo pieniędzy poszło na mieszkańców Grindaviku, tych, którym wybuch wulkanu zabrał mieszkania, zabrał domy. Podnieśli podatek od nieruchomości tutaj ludziom, także od małego mieszkania jest gdzieś koło 30 tysięcy koron, chyba na rok. Także bezrobocie wzrasta. Ponakładali jakieś nowe podatki na te statki turystyczne, takie duże cruzy, które przypływają tutaj z tysiącami turystów. Nałożyli na to podatki, więc to trochę przyhamuje turystykę. Nadchodzi sezon zimowy. A tu jeszcze w hucie aluminium, gdzieś tam koło Akranes, w Akranes, zepsuły się jakieś transformatory chyba prądu, czy jakieś, nie wiem, coś z prądem związane. Były tam 4, zawsze któryś tam był zepsuty, ale 3 działały. Teraz się zepsuły 3. Także 6 miliardów co miesiąc straty, z tego względu, że eksport wstrzymany. Produkcja nie działa. No i tysiące bezrobotnych. Jeszcze jest niezdecydowane, czy będą zwalniać, ale wiadomo, że to długo potrwa, więc na pewno. Także nieciekawie się zapowiada przyszły rok. Nie dość taka ogólnoświatowy kryzys. To jeszcze tutaj się wydawało, że nie dał sobie nikt powiedzieć, że Islandia tak stoi gospodarczo super, że nic jej nie zagrozi, a tu jedno, jedno za drugim się wali, tak domino. Nie wiem, czy to koniec. Miejmy nadzieję. Także w telewizji, wiadomości po prostu się gotuje wszystko. Już wszyscy mówią o tym, że rynek, gospodarka stygnie, Rynek pracowników, czyli to bezrobocie, że rośnie, że robi się coraz gorzej. Naściągane tu jest mnóstwo tych uchodźców, którym się wszystko zapewnia. Większość nierobów, nie można powiedzieć, że wszyscy, bo niektórzy pracują, ale jest bardzo dużo takich, że po prostu rodzina przyjeżdża, ten ojciec pracuje, matka siedzi z kilkorgiem dzieci, jeszcze rodzice przyjechali wprost na jakąś rentę, emeryturę tutaj stąd. Także nie mówiąc o tym, że społeczeństwo tak na całym świecie starzeje się, a tutaj to szczególnie. Jak taki będzie kryzys na świecie, to wiadomo, że tych turystów znowu spadnie jakaś część, teraz okres zimowy. Cięcia wszędzie, gdzie się da. Nie wiem, czy tu jak długo to potrwa. Nie wiem, naprawdę.